Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: skoro ujrzycie Jerozolimę otoczoną przez wojska, wtedy wiedzcie, że jej spustoszenie jest blisko. Wtedy ci, którzy będą w Judei, niech uciekają w góry, ci, którzy są w mieście, niech z niego uchodzą, a ci, co po wsiach, niech do niego nie wchodzą. Będzie to czas pomsty, aby spełniło się to, co jest napisane. Biada brzemiennym i karmiącym owe dni, będzie bowiem wielki ucisk na ziemi i gniew na ten naród. Jedni polegną od miecza, drugich zapędzą w niewolę między wszystkie narody. A Jerozolima będzie deptana przez pogan, aż czasy pogan przeminą. Będą znaki na księżycu i gwiazdach, na ziemi trwoga narodów bezradnych wobec szumu morza i jego nawałnicy. Ludzie mdleć będą ze strachu w oczekiwaniu wydarzeń zagrażających ziemi. Albowiem moce niebios zostaną wstrząśnięte. Wtedy ujrzą Syna Człowieczego nadchodzącego w obłoku z wielką mocą i chwałą. A gdy się to zacznie dziać, nabierzcie ducha, podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Weźcie do rąk, drodzy Państwo, nasz modlitewnik. Niech stąpi Duch Twój, kolejna pieśń, Duchu Mądrości, prześpiewamy razem. Jeśli nam jakiś utwór nie pójdzie, mam już sprzęt muzyczny z naszą płytą i tak będziemy się uczyli. I w krótkim czasie, do miesiąca, wszyscy słuchacze będą umieli wszystkie 50 pieśni o Duchu Świętym. I na każdych spotkaniach z nami będą się mogli z wielką radością włączać modlitwę. Duchu Mądrości 284. 284. Duchu mądrości rozświeć myśl, nadprzyrodzony daj nam smak, byśmy umieli dostrzec dziś Twej obecności w świecie znak. Prowadź tajniki Bożych praw, bo Ty je sam najlepiej znasz. Rozjaśnij umysł nasz i spraw, by poznał Boga rozum nasz. Ucz nas tak patrzeć na ten świat, by widzieć Pana Stwórcę z nim, odkrywać w świecie Boga ślad i dziękczynienia śpiewać hymn. W trudnościach dobrą radą służ, w zwątpieniach błogim światłem świeć. Dozwól nam pośród walki burz Wspomożyciela w Tobie mieć. Przez pobożności święty dar naucz nas dobrze modlić się, synowskiej dając miłości żar i przed obrazą Boga lęk. I beze mnie proszę.
Daj męstwo na czas trudnych chwil, gdy trzeba walczyć, cierpieć, trwać.
Pięknie.
Nad naszą nędzą dziś się schyl, racz nowe siły w serca wlać.
W bojaźni Bożej ucz nas żyć, przed grzechem duszy naszej strzeż, gdy się chwiejemy, w pomoc przyjdź, gdy się smucimy, smutku ciesz. Drodzy Państwo, usiądźcie. Umiemy, moi drodzy, kolejny nasz utwór. Teraz przechodzimy do kazania. Moi drodzy, biorę Was Kolejne przestrzenie naszych rozważań. Najpierw takie krótkie reminiscencje. Nie milkną jeszcze echa wydarzenia 19 listopada z Łagiewnik. Dziś gazeta postkomunistyczna Polityka napisała ponoć przepiękny artykuł o nas, o tych wydarzeniach, ładne zdjęcia. Już mi przyjaciele przesyłają pocztą, jeśli dojdzie. To muszę wam powiedzieć, że media liberalne, nie zawsze kościółkowe, a raczej antykościółkowe, o wiele cieplej i rozsądniej piszą o intronizacji niż wszystko, co jest związane z Kościołem. Przedziwna. Przyniosę wam na jutro przed południem, przekażam z jednej sandomierskiej parafii cytaty kazania o godzinie 18 na rycerz jeden. Żadnego aktu intronizacyjnego. To, co się wydarzyło w Łagiewnikach, to śmieszność. Jeśli król, to na koronie, na krzyżu i w koronie cierniowej. Zacytuję pewne teksty, abyście mieli świadomość, w jakiej bitwie, moi drodzy, bierzemy udział. Stąd moja prośba do wszystkich słuchaczy. Gdziekolwiek w gazecie, jakiejkolwiek jest wzmianka o księdzu Piotrze, o rycerzach, moi drodzy, gromadźcie to, przysyłajcie później. Gdzieś jest jakiś ciekawy filmik na YouTubie czy cokolwiek, to mi nagrać na płytkę i mówić o rycerzach. Ja to wszystko gromadzę w archiwach. Napisać data, od czego dotyczy. I wtedy po kilku latach mamy ciekawe źródła informacyjne o nas samych. Więc o to was proszę, abyście pod tym kątem również gromadzili materiały. Bo na pewne świadectwa, bo wczoraj pani Ania wiele przerzuciła, to dziś już nie miałem sposobu, aby zająć się internetem, bo to znowu potrzeba parę godzin, żeby poczytać, przedrukować, wydać rozkaz, żeby wydrukowało się i nagromadzić, to więc to są dodatkowe, dodatkowe prace. No i moi drodzy, powstają prace magisterskie kolejne o mnie. Przynajmniej o dwóch, trzech już wiem, że powstały prace naukowe na moim żołdzie kapłańskim, zdobywają pozycje społeczne. Tak żebyście byli przespokojni. Rzadki to fenomen w wymiarze Polski, żeby komuś poświęcano wiele uwagi. Mają ciekawe spostrzeżenia. Niektórzy o kierunek medialny zapatrzeni, więc dopatrują się przedziwnych moich ujęć czy patrzeń. No ale dzieci wolno i mają prawo po swojemu odczytywać, dopóki się nie zgłębią w orędzia na czasy ostateczne, I nie przeglądną naszych szlagierowych pozycji. Kontemplacja Matki Bożej, kontemplacja Boga Ojca, kontemplacja Pana Jezusa, teraz kontemplacja Ducha Świętego, czy reguła mariańska, czy o mszy świętej, czy różańcu, no to zawsze będą tworzyli historię i przypisywali nieraz koncepcje historyczne w mój wymiar osobowy czy teologiczny. No ale taki dzieci jest świat. Mają prawo interpretować. Także bądźcie spokojni, że ciągle jesteśmy żywi, to jest najcudowniejsze. Pamiętajcie, o padlinie nic się nie mówi. Jak jesteś bezpłciowy, nic się nie mówi. A coś się musi dziać, skoro piszą. Biorę was najpierw w Ewangelię. Moi drodzy, kiedybyśmy popatrzyli tak zdaniami po zdaniu, no to część tych Ewangelii słów się wypełniło. No to mamy już pewną wiedzę historyczną, to łatwiej nam to zrozumieć. 2 lata otaczane wojska rzymskie, 2 lata się broniły w Jerozolimie. Historycy przypisują to męstwu przy jednym powstaniu Żydów. Cesarz odwołał legiony, bo były zamieszki w Rzymie. Później wrócili, otoczyli Jerozolimę, wzięli głodem. <clears throat> I to, co Pan Jezus pisze, jak zobaczycie otoczoną Jerozolimę przez wojska, wiedzcie, że spustoszenie bliskie. Z historii znamy. Świątynia zburzona, mury zburzone, biada brzemiennym i karmiącym w te dni, bo Rzymianie wtedy się tak zemścili. Ci, co przeżyli, wszyscy byli zapędzeni w niewolę między wszystkie narody. Dopiero ostatnimi czasy wychodzi prawda na jaw, że każdego Żyda na wszystkich możliwych rynkach imperium sprzedawali po 30. Tyle samo, co za Pana Jezusa. Ta sama była cena. Po prostu wszystko poszło w niewoli. Mówi się o 1 200 000 wymordowanych i ponad milion niesprzedanych, albo więcej. Stąd też Żydzi po tych swoich po tej przepowiedni Pana do dziś się nie mogą, moi drodzy, pojąć, podnieść, bo pamiętajcie, Jerozolima też nie jest ich cała, bo część jest arabska, część jest ich.
A później są te przedziwne zdarzenia, znaki na słońcu, na gwiazdach. Ludzie będą mdleć w oczekiwaniu wydarzeń zagrażających ziemi. Na razie dzieci, bądźcie spokojni, nie mdlejecie. Choćby się nawet krzyż na niebie ukazał, też w to nie uwierzycie. Przynajmniej umiecie rozpoznawać smugi po samolotach, które nas trują. Tu się nie mylicie, bo eksperymentują z nami. To jest ta cywilizacja nie kocha Boga, a skoro nie kocha Boga, musisz wiedzieć, że ciebie też nie kocha. Ci, którzy rządzą światem, ciebie też nienawidzą. Trują cię, manipulują. Po prostu dobrze wiedzą, że jest nas za dużo, więc w razie rewolty, choćby wybili 3 miliardy, 5 jeszcze przetrwa i też wyrżną. Więc to dopiero dzieci przed nami. I ostatnie wydarzenie, no to wtedy wszystko już zrozumiecie. Dla wielu będzie to za późno. Wtedy ujrzą Syna Człowieczego nadchodzącego w obłoku z wielką mocą i chwałą. Uspokajam wszystkich, którzy wam trują umysł. Na pewno Pan wtedy nie przyjdzie w koronie cierniowej. Idę teraz do Pana Jezusa. Następnie inny znak, znak końca świątyni i końca świata. Znak końca świątyni i końca świata. Przypominam, Kościół katolicki jest Nowym Jeruzalem. Jest dziedzicem ducha świątyni jerozolimskiej. Pan Jezus to już nie w jednym orędziu Marii Valtorty mówił, że ustanie ofiara. Znak końca świątyni i końca świata. Kiedy zobaczycie ohydę spustoszenia. To wam o tej ohydzie ostatnio wyjaśniałem tekstami u Marii Valtorty i księdza Jakuba Wujka. Więc to dotyczy, moi drodzy, niestety, ale Kościoła katolickiego. To już Jakub Wujek w XVII wieku, przełom XVI wieku. Tę sprawę już widział oczyma. Dziś w Polsce jest to zakazane tak patrzeć.
Ohydę spustoszenia przepowiedzianą przez Daniela. Niech ten, kto mnie słucha, zrozumie, a kto czyta proroka, niech umie czytać między wersonami. Wówczas ten, kto będzie w Judei, niech ucieka w góry, kto będzie na tarasie, niech nie schodzi, aby zobaczyć to, co ma w domu. Ten zaś, kto będzie w polu, niech do domu nie wraca, etc. Biada brzemionnym i tak dalej. Módlcie zatem, aby nie nastąpiła ta ohyda spustoszenia. To dotyczy bezpośrednio w wymiarze historycznym Żydów w zimie, ani w dniu szabatu. Bo w szabat mogli robić tylko 1000 kroków. A w zimie nie przeżyjecie, bo i na pustyni judzkiej w zimie też jest minus. Gdyby nie zostały te dni skrócone przez wzgląd na wybranych, nikt by nie ocalał. Bo ludzie szatani sprzymierzą się z piekłem, aby dręczyć ludzi. Dlaczego wam nakazują szczepionki? Już oficjalnie się przyznają do tego, że te smugi to macie badania. Badania to są różne dolegliwości dla ludzi. Głowy was bolą, chorujecie. Mówiłem wam, że przy Matce Bożej nakryłem samochód ze sprzętem, z taką misą do odbierania fal, z przekaźnikiem kierowaną na pustelnię. Zatrzymałem się, pozdrowiłem faceta, czerwony jak burak. Może panu w czymś pomóc, może coś namierzymy. Te fale, które znacie, mają szerokość, mają wysokość, mają długość. Ale są jeszcze fale, które mają czas. O tych falach nie słyszeliście. Są czterowarstwowe, więc walą w naszą jaźnię, w nasze umysły. Zmiana pogód, dzieci to jest... Ludzie szatani sprzymierzają się dziś z piekłem, aby dręczyć ludzi. Oglądałem film autentyczny o szczepionkach angielski, gdzie kobieta wygrała proces, bo znalazła lekarza i udowodniła, że jej dziecko, które się urodziło, nie było muminkiem. Dopiero stało się po szczepionkach. Skoro mówi się o wolności człowieka, to dlaczego się karze w Polsce po 5 tysięcy młode małżeństwa, które nie chcą szczepiać dzieci? Po 50 tysięcy kary nadaje się.
Pan Jezus to wszystko zapowiada. Oczywiście nazywa się mnie apokaliptykiem i tak dalej, jak dalej. Powtarzam, ludzie szatani sprzymierzają się z piekłem, aby dręczyć ludzi. I zaraz po tych ostatnich dniach, mówi dalej Pani Marii Valtorty w odniesieniu do dzisiaj Ewangelii, o którym wam powiedziano, mówię już o końcu czasów i świata oraz o zmartwychwstaniu kości, o czym wspominają prorocy, słońce się zaćmi, księżyc nie da już swego blasku, a gwiazdy z nieba spadać będą jak ziarenka z grona zbyt dojrzałego, potrząsanego przez powiew zawieruchy. I moce niebios zadrżą. Wtedy na ciemnym nieboskłonie ukaże się jaśniejący znak Syna Człowieczego. Krzyż. Macie to samo u siostry Faustyny. To jest klepnięte kościółkowe, tyle razy cytowałem. Bo 84 czy 5 punkt dzienniczka. Będzie wam znany znak Syna Człowieczego. Będzie ciemno, a ziemia będzie jaśniała. Wtedy nadejdzie Boża sprawiedliwość. I zapłaczą wszystkie narody i ludzie ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego w obłokach niebieskich z wielką mocą i chwałą. Nakaże on swoim aniołom żąć zboże i dokonać winobrania, oddzielić chleb od pszenicy, etc. To już jest ostatni etap dziejów zbawienia. Żeby was uspokoić, Kościół katolicki wymyślił herezję o powszechnym zbawieniu. Głosi ducha ekumenizmu, że są różne drogi zbawienia, że są różni ludzie, przywódcy duchowi, którzy potworzy wielkie religie i oni zbawiają, że macie zbawienie w innych religiach. Dlatego to, co wam mówię, dzieci, jest niemodne, nie na czasie, przedmiotem ataków. Czytam wam tylko Marię Valtortę, robię analizę, moi drodzy, tekstów. Wam nakazuje się wierzyć w dobro, w monetę Europy Zachodniej, Stanów Zjednoczonych. Biedna Polsko, zawsze cię sprzedadzą. Tu do was mówi kapłan historyk. Nigdy w to nie wierzcie. A nasi przywódcy, którzy was uwodzą, wsiądą w samoloty, to już było ćwiczone i gdzieś 1500 ludzi bezpiecznie wyjedzie w ukryte miejsce. No i później zaczną tworzyć rząd nawigacji, wolną Europę. My to, dzieci, wszystko przerabiali w historii. Dlatego was historii nie uczą, by młode pokolenie nie miało zielonego pojęcia, jak się manipuluje i oszukuje Polskę. Kto z was dziś wierzy, że jesteśmy już kolonialnym państwem? A ja, PKB mamy, to mamy wszystko.
Dzieci. Ale za chwilę przyjdzie masa ludzi, którzy nie mają ubezpieczeń. Dopiero się zacznie bieda w Polsce. Bo już resztki tych, którzy mają jeszcze komunistyczne renty, a to byli wszyscy, oni wymrą i zobaczycie, co będzie z wami. Gdyby nie było tego kruzu rolniczego, to byście dopiero widzieli dramat Polski i stopień bezrobocia i tak dalej. To są wszystkie dziury perfekcyjnie poukładane do ukrywania prawdziwej rzeczywistości, w jakiej jesteśmy. Nikt by na zachodzie nie żył za 800 czy 900 zł. Opłat, lekarstwa, jedzenie, dzieci. Wiecie, jaka bieda jest w Polsce? Na tyle są sprawiedliwi rządzący, bo by dołożyli większe podatki, tylko wiedzą, że jest struna, która może pęknąć. Przypominam, ta cywilizacja zabiła Boga. Tak chętnie cytowany Jan Paweł II powiedział, jest to cywilizacja śmierci. Skoro zabiła Boga, musi człowieku ciebie też zabić. Bo na tym tylko garstka piecze niebotyczne korzyści.